Cześć, tu Marek i Rośliny. Tak strasznie dawno się nie słyszeliśmy. Mam nadzieję, że jeszcze ktoś to ogląda. Wracam do Was chociaż w tej formie, bo mam tak straszliwie dużo zajęć, że naprawdę nie mam kiedy nagrać czegokolwiek na kanał, póki co. Ale jestem w O B I, bo jest to najszybsza dla mnie do montażu forma, dlatego stwierdziłem, że w ten sposób się z Wami skontaktuję i powiem, co tam słychać, a poza tym będzie coś do obejrzenia. Zanim jeszcze zaczniemy, to gorąco zachęcam do lajkowania tego filmu i napisania komentarza, będzie mi bardzo miło. Jest już listopad, ciężko w to uwierzyć. Ostatnie półtora miesiąca zleciało mi po prostu jak z bicza strzelił. Jak ktoś obserwuje mnie na Instagramie albo od niedawna na TikToku, to ma codziennie relacje, takie króciutkie, bo na to tylko znajduję czas. Jak widać, oferta już dostosowana do pory roku, <laughs> za chwilę święta, więc wjechały wszędzie gwiazdy betlejemskie i jakieś takie cyprysiki, no wszystko, co udaje choinki i tworzy taki klimat już świąteczny. Poza tym areki, jakieś dieffenbachie, ale tutaj szału raczej nie ma. Powiedziałbym, że te rośliny takie trochę przebrane. Jaki brokacik. Na początku się zastanawiałem, czy to w ogóle żywa roślina, czy, czy ktoś naprawdę popsikał takim czymś żywe liście i tak, bo to czerwone to są liście, to nie są kwiaty. To są liście, które zmieniają tak kolor przed właśnie kwitnieniem rośliny. Jest to wywołane tym, że dzień się skraca. Jeżeli macie takie gwiazdy betlejemskie w domu i chcecie, żeby też były kolorowe znowu na święta, to musicie sprawić, że noc będzie dłuższa niż dzień, bo tylko wtedy się przebarwią. Problem tutaj polega na tym, że ta ciemność musi być nieprzerwana. Nawet jeżeli mrugniemy żarówką kilka razy w ciągu dnia, w sensie w ciągu nocy dla tej rośliny, to już będzie za dużo, żeby powstał ten czerwony barwnik. Dlatego niestety osiem godzin światła i ani trochę więcej, a potem nieprzerwana ciemność. Są też gwiazdy różowe, całkiem ciekawe. Tutaj fikusy pnące. Cały czas jeszcze są. Ostatnio jak byłem, to było mega dawno temu i były te fikusy, więc ciekawe, czy się nie sprzedały, czy się tak przyjęły. Piękna noga słonia. Tutaj całkiem spodobał mi się kolor tych nerwów. Zobaczcie, jak ładnie wyglądają u tej strelicji królewskiej, czyli tej Reginy. Nietypowo powiedziałbym, że takie różowe. No jak widać, liści trochę już straciła, ale w naturze też to tak <laughs> wygląda. Cieszę się, że tu wróciłem. Super. No to idziemy na główną ekspozycję. Tutaj mamy trochę Dischidia, pod spodem żółwiki, czyli Primulina dryas, sprzedawana jako Streptocarpus. Są też ładne kolorowe aglaonemy, jak widać. I takie bardzo wysokie gwiazdy. Zawsze się zastanawiam, czy to ładnie wygląda, jak się na to patrzy tak bokiem, bo jednak wydaje mi się, że dołem są trochę łyse. Zobaczcie, moje imieniny były wczoraj, bo nagrywam to już w niedzielę. Chociaż byłem w sobotę, to w niedzielę podkładam dźwięk.
Najpiękniejsze są te nakrapiane dwukolorowe, najlepsze co może być. Jestem zachwycony tymi i koniecznie sobie taką sprawię, tylko szedłem po tym na siłownię i nie chciałem, żeby zmarzła i się pogniotła, więc pójdę kiedy indziej. Ale ta dwukolorowa to jest hit. To jaka piękna plastikowa begonia. <laughs> Trawka dla kota, trochę bromeli, Dieffenbachie. Tutaj taka corokia, która wygląda jak zwykle rachitycznie, no taki urok, ale jeszcze w tej doniczce takiej glinianej, postarzanej. Całkiem fajnie, jak na zimowe takie stylizacje do domu, fajnie. Tylko jest to taka dosyć delikatna roślina. Noga słonia kolejna, tutaj jeszcze inne strelicje, była też strelicja Nikolaj. No z tych nie wiem, która mi się podoba. Te różowe też są ciekawe, co, ale te czerwone chyba jednak wygrywają. Tutaj trochę begonii, za begonią jeszcze się kryje Clarinervium anthurium. To begonie całkiem fajne, miło, że kwitną. Kwiaty nie są jakieś spektakularne, ale jednak w tych akurat begoniach chodzi głównie o liście, jak widać, piękne, nakrapiane. Niektóre mają taki satynowy połysk. To są różne odmiany, wszystkie jako Begonia Wings sprzedawane, więc cóż. Maranta. Te rośliny, które kupiłem ostatnim razem, wszystkie żyją i mają się dobrze i ta maranta się rozrasta i teraz tak się zastanawiam, czy sobie nie sprawię kolejnej maranty. A tutaj Philodendron billietiae, który kosztuje <laughs> pięćdziesiąt złotych, to jest szokujące, że taka duża roślina, piękna, fajne ma te pomarańczowe ogonki. Roślina nie do zdarcia, naprawdę polecam dużo bardziej niż jakiekolwiek monstery do domu, jak ktoś chce zaczynać uprawę roślin. A tutaj taka dracena, która wygląda nietypowo jak na dracenę, a jednak nią jest. Obok ogromna Red Beauty, czyli taki wielki filodendron, który jest dodatkowo w hydroponice. Tutaj pachypodium, czyli kaktus madagaskarski, powiedzmy. Ciekawa roślina, w Grecji widziałem ogromne, rosnące sobie po prostu na zewnątrz. Ale ta Red Beauty robi wrażenie. W zasadzie są dwie, więc jeszcze bardziej. W końcu jest coś fajnego, w sensie są storczyki, trochę ciekawsze niż tylko falenopsisy. Spójrzcie, jakie piękne kwiaty. Aż musiałem chwilę się na nich skupić, bo stwierdziłem, że to tak rzadko można zaobserwować gdzieś tam poza palmiarnią czy jakimś ogrodem botanicznym. A takie falenopsisy zwykłe to już nudne. Jednak tutaj trochę więcej się dzieje, dlatego sobie popatrzmy. Ewidentnie jest to największy plus zimy, że kwitnie dużo storczyków, jednak problem jest taki, że jak się nie ma samochodu, to ciężko jest kupować cokolwiek i nosić na takim zimnie. Ale póki co jeszcze nie ma mrozów, przynajmniej u mnie za bardzo, chociaż dzisiaj w nocy ma być podobno minus dziesięć, ja jeszcze w to nie chcę wierzyć, ale zobaczymy. Wielkie strelicje, a poza tym zamiokulkasy, tak jak zwykle, tutaj żadnego szału wielkiego nie ma, także idziemy trochę dalej. Niezła juka, co? Zobaczcie. Szok. Takie już drzewo.
Jeszcze więcej zamiokulkasów. Są też te ciemne. Tutaj mamy szeflerę z wariegacją. Chociaż coś, bo tak to morze zieleni. Jakoś nie jestem wielkim fanem. Araukarię. Araukarie to już tak. To już super. Na święta zawsze się pojawiają, bo to taka domowa choineczka. Fikus dębolistny. Ładny, dużo liści. Niedawno były w Biedronce też. Ale niestety nie u mnie i nie kupiłem sobie, bo nie miałem okazji. Widziałem, ale byłem zbyt daleko od domu, w innym mieście, więc nie było szans. Tutaj hoje i to na kółku. Będą jeszcze inne później, więc skupimy się na tym kiedy indziej. Zobaczcie, jakie fajne, duże fikusy. W ogóle są teraz takie zaplatane, jak kiedyś były tylko dostępne, znaczy w ogóle niedostępne, tylko były w sklepach, w centrach handlowych, gdzieś tam w korytarzach takie zaplatane fikusy. Teraz można kupić sobie w Obi. A tutaj na ziemi jeszcze takie hipeastrum, które zwane są błędnie amarylisem. Polska nazwa to zwartnica. Ale wielkie liściory. Spójrzcie tutaj na kamelię. Kwitnące. Ale fajnie. Też mogłoby to pięknie wyglądać w domu teraz na święta, już zbliżająca się, taka kwitnąca. Mm, fajnie. Rzadko się widuje, więc też no, dobra pora akurat jest aktualnie. Piękne. Dużo bromeli. Wiadomo, te bromelie po prostu przekwitną i umrą. Kamelia osiemdziesiąt dziewięć. A to kalanchoe. Też fajne takie ogromne liściory. Tutaj bluszcze. Jest też jakaś, no powiedzmy, kalatea. Ale ta juka rostrata to jest moje marzenie. Chociaż wolałbym już taką, która ma pień. Bo nie wiem, czy wiecie, co to jest. To jest taka juka, która rośnie, wytwarzając niby pień. Że nie rośnie przy ziemi, tak jak normalnie juki przekwitają i, i zamierają i wyrastają obok. Tak jak powiedzmy bromeliowate, tylko te juki rostraty są teraz sadzone już przed budynkami różnymi i tak dalej. Takimi właśnie u nas deweloperzy teraz sadzą, że przy plaży to wygląda, jakby palmy rosły. Przepiękne są te juki. O, a tutaj mamy wariegatę Rafidoforę. No, coś tu jest. Mógłbym sobie wybrać jakąś nową marantę, ale tak jak mówiłem, no szedłem prosto na siłownię, było zimno, ręce mi zmarzła, co dopiero roślina by zmarzła w torbie, więc stwierdziłem, że odpuszczam. Alokazja Platinum. Ogólnie całkiem sporo roślin fajnych. O, tutaj są te zaplatane fikusy. Pięknie to wygląda. Kiedyś bym sobie chciał takiego sprawić. Robi to wrażenie. Jakoś tak elegancko. Tutaj juki. Jeszcze więcej dużych alokazji. I małe nogi słonia <laughs> dla kontrastu.
Tutaj monstery Monkey Mask i takie niby bonsaje. Znowu ta rostrata. O tej porze takie kwiatuszki. No fajnie. Ale są też małe araukarie i są cyklameny, dla których temperatury są super aktualnie. O, i tutaj jest więcej hoi. Hoya australis w odmianach, tylko kupując hoje pamiętajcie o tym, że to są delikatne rośliny i one naprawdę nie mogą zmarznąć, bo szlag je trafi. Poza tym lepiej nie podlewać kilka dni po przyniesieniu do domu, tak na wszelki wypadek. Tu jeszcze takie juki. No piękne. Skrzydło kwiaty standardowo, ale epipremnum wielkie. I tutaj jest znowu ten apobalis, który już kiedyś mi się spodobał. Ciekaw jestem, czy ktoś go kupił i jak się sprawuje. Jak coś, to napiszcie mi w komentarzu, bo jestem bardzo ciekaw. Tutaj Dieffenbachie i jeszcze znowu Yuki. Półka śmierci szokująco pusta. Nie wiem, czy wyrzucali, czy po prostu ktoś się tak rzucił na to wszystko, ale zostało dosłownie kilka roślin i nic takiego szczególnie ciekawego. W takim razie skorzystam z okazji, żeby zaprosić Was do obserwowania mojego nowego kanału, bo stwierdziłem, że skoro i tak wrzucam te rolki o studiowaniu medycyny na Instagram i na TikToka, to mogę to również wrzucać na YouTube'a, bo nie każdy jednak korzysta z tamtych platform. A może ktoś tęskni i chce wiedzieć, co u mnie słychać. Tam te filmy mają po kilka minut i po prostu robię je codziennie przez chwilę. To jest dla mnie dużo bardziej możliwe do zrobienia niż nagranie takiego filmu jak ten, bo to już jest kilka godzin pracy. Aktualnie nie mam na to czasu. Bardzo polecam tę paprotkę, jest super. Kupiłem ją na półce śmierci i żyje u mnie w łazience, tak samo jak te pozostałe. Tutaj jeszcze skrzydłokwiat z wariegacją, też fajny. No i znowu te juki rostraty, ale kuszą. No w każdym razie ten kanał Marek Rejmer, czyli tak jak się nazywam, jest już na YouTubie. Nie ma na razie obserwatorów, więc możecie być pierwsi. Albo pierwsze. Zachęcam serdecznie i do zobaczenia tam, na pewno częściej niż tutaj, chociaż tak jak już ostatnio nawet tam mówiłem, tęsknię za nagrywaniem i chciałbym już trochę więcej nagrywać. Na razie udało mi się ogarnąć wszystkie kolokwia i tak dalej, więc powoli wdrażam się w ten system studiowania i myślę, że już niedługo będę mógł trochę więcej czasu poświęcić na to, żeby coś nagrywać na YouTube'a. Była tam Medinilla, moja zguba, a tutaj łosie rogi. Łosie rogi bardzo fajne, polecam, super roślinka. Wbrew pozorom pije całkiem sporo, chociaż wygląda tak trochę suchawo, to jednak ona lubi wodę. No ale oczywiście wiadomo, bez przesady.
Ostatnio mam takie wrażenie, że strelicja stała się taką rośliną trochę jak zamiokulkas czy skrzydłokwiat, że wszędzie można ją zobaczyć w sklepie i też w bardzo wielu domach. Jak widzicie, tam z tyłu już ozdoby świąteczne mrygają. Tutaj eschenanthus i taki rhipsalis, który pięknie koralowo się wybarwia na słońcu. Teraz pewnie trzeba będzie na to poczekać do wiosny, <laughs> ale zawsze. Tutaj takie duże sagowce, widzę, że całkiem sporo ich jeszcze zostało. No i też takie wyższe draceny i spore znowu fikusy dębolistne. Owocujące cytrusy, jeszcze trochę anturiów, no i maluszki. Wśród maluszków piękne begonie. Ogromna liczba begonii, bardzo dużo różnych odmian. Myślę, że warto się temu przyjrzeć, jak ktoś lubi begonie. Tutaj są też takie większe, no ale już cena też wyższa. Ogólnie wśród tych maluszków bardzo duży wybór i taka różnorodność rodzajów i odmian, więc warto poszukać, bo czasami można znaleźć coś, co normalnie kosztuje sporo pieniędzy, a w takiej małej wersji kosztuje mniej i w miarę szybko rośnie, więc da się to jakby ogarnąć. No bo nie zawsze to się opłaca, wiadomo, jak coś wolno rośnie i się kupi maluszka, to długo będzie maluszkiem. Ale tutaj spójrzcie, i anturia, i wszystko, i hoje, no cudownie, filodendrony i begonii mnóstwo, super. A jeśli chodzi jeszcze o ten drugi kanał, to ja tam zacznę wrzucać wszystkie rolki od samego początku, jak się dostałem na studia, więc będzie tam trochę spam. Nie wiem, jak dużo pozwoli mi YouTube wrzucić naraz, zobaczymy, bo to nowe konto, więc mogę mieć tam jakieś ograniczenia. Ale wybór, naprawdę fajnie, chociaż ja jestem bardziej fanem dużych roślin, dlatego idziemy spojrzeć, co jeszcze Obi ma do zaoferowania. Tutaj są owadożerne muchołówki za dwadzieścia jeden złotych. No i kaktusy i sukulenty, czyli to już będzie koniec działu roślinnego. Tutaj wiadomo, trochę mniej się dzieje, dlatego że te rośliny są bardziej takie statyczne i długowieczne, ale też robią wrażenie i może na wiosnę coś zakwitnie. Zimą też w sumie kaktusy to są jednak szalone. Słuchajcie, dobra, to tyle w tym odcinku. Będę bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę i komentarza, dlatego że dawno nic nie wrzucałem i algorytm mnie pewnie oleje. Poza tym też zachęcam do zaobserwowania tego drugiego kanału, Marek Rejmer. Dziękuję patronom, którzy wspierają mój kanał i postaram się do Was wrócić z nowym odcinkiem jak najprędzej. Do zobaczenia.